Bardzo Państwa jeszcze raz serdecznie witam. Bardzo się cieszę, że przyszliście tak licznie. To znaczy, że Festiwal Dobrego Smaku nie jest Wam obcy, jest Wam bliski i z tego się bardzo cieszę.
Wyniki mówią same za siebie. I cappuccino. Pierwsze miejsce zajęła kawiarnia Affogato z ilością 118 punktów. Drugie miejsce zajęła kawiarnia MS Cafe. Trzecie kawiarnia Fresco. Czwarte miejsce kawiarnia Bywalska. Kawiarnią numer 1, jeśli chodzi o wygląd typowy kawiarniany, jest kawiarnia Monaco. Monaco Cafe. Nagroda dla kawiarni, która w głosowaniu publiczności za pomocą SMS-ów została uznana za najlepszą kawiarnię. Taka kawiarnia to jest Affogato.
Piękna statuetka Festiwalu Kawy.
Proszę bardzo, mam wielką przyjemność Krzysztof Paoli.
Zapraszam wszystkich do Affogato. Zapraszamy na scenę uczestników konkursu, właścicieli lub szefów kuchni.
Restauracji Meksykana. Gratulacje za udział w konkursie. Naprawdę miła atmosferę. Co prawda my siedzieliśmy akurat z koleżanką przy kuchni i dosyć pod oknem, ale zapachy wytrwaliśmy, tak. Powodzenia. Poprosimy przedstawiciela klubu spadkobierców. Nie ma?
Chyba nawet nie ma. Dostarczymy dyplom oczywiście, jako miłą pamiątkę.
Dostarcz. Sowa.
Zapraszamy do nas przedstawicielkę restauracji Sofa po odbiór pamiątkowego dyplomu uczestnictwa w 8. edycji Festiwalu Dobrego Smaku.
Dziękujemy serdecznie. Pub Deski. Gratulujemy pomysłu. Poprosimy La Strada. Kogoś, kto reprezentuje. Dziękujemy i życzymy. Dziękujemy. Browar de Brasil. To było nasze wczorajsze miejsce i chcieliśmy tam zostać do rana przy tym.
A to sushi. I tutaj muszę pogratulować pomysłu, drodzy Państwo. Naprawdę wspaniały pomysł na sushi w takiej formie. Także zapraszamy. Myślę, że pan nam tutaj zdradzi, czy nie? Czyj to był pomysł na to sushi? Ale naprawdę, drodzy Państwo, wspaniały pomysł. Połączenie super troszeczkę takich smaków włoskich. Ryż profesjonalnie przyrządzony do sushi, zawinięty w naleśnika. Wspaniałe, naprawdę urzekło nas to też. Birhale. Gratulujemy. Wspaniała firma, wspaniałe dziewczyny. Tawerna Pepe Verde.
Zapraszamy do nas.
Zbyt daleko mają, nie dotarli, tak?
Przekażemy w takim razie.
Affogato. Gratulujemy serdecznie pomysłu. Cały czas jesteśmy pod wrażeniem. Klub Zieliński i Syn.
Może córka.
Gratulujemy. Restauracja Satyna.
Kolejny dyplom.
Lili. Restauracja Lili. Proszę Państwa, Lili. Ten zapach potrawy czujemy jeszcze dzisiaj. Jak pragnę wina. Wspaniałe jabłka w karmelu.
Gratulujemy, dziękujemy bardzo za udział w konkursie.
Zaraz wracam. Gratulujemy. I ostatnia Flamino.
Witamy, gratulujemy. Zapraszamy Zieliński i Syn, trzecie miejsce, drodzy Państwo.
Drodzy Państwo, zapraszam też na scenę. Drugie miejsce.
Teraz proszę Państwa, czas na drugie miejsce. Nie wiem, gdzie się oświadczę, czy w numer 1, czy numer 2, ale zaprosimy Satynę. Tak, to będzie miejsce na chrzciny. Gratulujemy. Proszę bardzo. Drodzy Państwo, uwaga, uwaga. Restauracji, Pani Basiu. To zanim powiemy, to jest restauracja Kamino.
Bardzo dziękuję Urzędowi Miasta Łodzi za współorganizację, Manufakturze i Boston Cafe za gościnność, Primolatorowi za super festiwal kawy oraz Łódzkiemu Rynkowi Hurtowemu Zjazdowa za wsparcie finansowe i wszystkie pyszności. Marce Tupperware za wartościowe nagrody dla restauracji i głosujących łodzian. Marce Neoplan za przekazanie bajecznie kolorowych produktów i wsparcie finansowe. Marce Europoszette. Wasze poszetki zrobiły furorę, dziękujemy. Marce Epicurean za recyklingowe deski. Gracze gry miejskiej, nasi kucharze byli zachwyceni, a także oczywiście patronom medialnym. Bardzo, bardzo dziękuję Gazecie Wyborczej i panu Piotrowi Wesołowskiemu, któremu też dziękuję za to, że ten festiwal w tym roku mógł się odbyć. Bardzo dziękuję Radiu SC, portalowi papaja.pl, magazynowi Kuchnia, TVP Łódź, Horeka Info. Szkoła Dobrego Smaku odbyła się w restauracji Spati. Bardzo dziękuję pani Joannie, że mogliśmy gościć w jej restauracji. Dziękuję również panu Sebastianowi Spychale. Dziękuję wszystkim tym, którzy przyjechali z Warszawy, z Poznania i mogli konsumować nasze potrawy. Mam nadzieję, że pójdzie dobra fama o Łodzi i łódzkich restauracjach w świat. Dziękuję jeszcze raz bardzo wszystkim serdecznie, ale jeszcze się pojawię. I wygrał pan zestaw garnków ze stali szlachetnej. Wygrał pan!